Było jakieś spięcie. Za dżunglą, bo w tą stronę, bo nie wiem, czy było mnie słychać, jest tak, są góry. Spod tych gór mam parę emeraldów chyba, nawet już teraz nie pamiętam. Za górami jest dżungla, znaczy dżungla to jest jakbyście lecieli o tu, tą rzeką. No zaraz wam pokażę. I tu zaraz będzie dżungla. O, już się pojawia. Za dżunglą na tej pustyni jest wioska N P C. Za wioską N P C jest ten bagna. Na tej pustyni są dwa spawnery. Jeden to jest spawner pasiek, czyli tych kostków. On jest o tu. Na następny odcinek będzie tu mob spawner zrobiony, tu. Czyli tam się pojawiamy, tu jest. Drugi to jest, jak się nie mylę, zombie. Tam na wprost ko-, za, koło takiej lawy. No jak się tu pojawimy, na tamtej pustyni też ją warto oblecieć, bo tam też coś jest. Jak się tu pojawimy, kurde, tu, to musimy iść tu. I tu jest wioseczka. W tej wioseczce są tak. Są kartofle i zboże, nie mam marchewek, ja sobie z innej wioseczki przyniosłem te marchewki. Tak ta wioseczka wygląda, ją ogrodziłem. Gram na niej chyba cztery czy pięć dni. Mówię, a nagram sobie z niej no takiego let's playa. Y, seria będzie się nagrywała Zagrajmy w Minecraft na moda. Y, fu, nie na moda, bo ja nie mam modów. Zagrajmy w Minecraft. Y, no i tak to będzie. Następny filmik już się ukaże w następnym tygodniu pewnie. Bo teraz, no jak mówię, kończą mi się ferie. Wracam do szkoły w poniedziałek, a dziś mam piątek. Yy, co jeszcze? Yy, no i mam dużo nauki teraz.
No i... O, chyba mały tu bieg. A nie, to duży, o kurde. Widziałem dzisiaj małe, ale zapomniałem zrobić. A chyba mam nawet zdjęcie ich. Nie wiem, zobaczę. No to cześć. Jeszcze może pożegnamy się w kościółku. Cześć. I czołem. Żegnam się w kościółku. Była taka pierwsza, poważniejsza budowla w tej wioseczce. No i cześć i pa.